W konkursie skoków w dal kobiet triumfowała Anna Matuszewicz z odległością sześciu metrów sześćdziesięciu jeden centymetrów, reprezentująca A L K S A J P Gorzów, aktualna mistrzyni Polski. Nikola Chorowska była druga, skacząc o cztery centymetry bliżej.
My się z Nikolą bardzo lubimy, zawsze sobie kibicujemy, też oczywiście jej gratuluję, bo też zrobiła season besta. No cieszę się, że ten rekord życiowy w końcu poszedł po problemach dwuletnich.
Poziom dzisiaj skoku w dal był naprawdę bardzo na wysokim poziomie, myślę. Mamy rekord Polski U dwadzieścia trzy mojej młodszej koleżanki, serdecznie jej gratuluję.
Wśród mężczyzn bezkonkurencyjny okazał się Amerykanin Marcus Dandy, który poszybował na odległość siedmiu metrów i osiemdziesięciu czterech centymetrów. Drugi był natomiast Adrian Brzeziński, który wyrównał swój rekord życiowy, osiągając wynik siedmiu metrów i siedemdziesięciu sześciu centymetrów.
Mój rozbieg jest co prawda dłuższy, ale nie odczuwałem tego dyskomfortu. Dzisiaj super mi się skakało.
Największym pechowcem mitingu w Gorzowie był Maciej Lepiato, zawodnik Startu Gorzów, nasz mistrz paralimpijski. W konkursie skoków wzwyż trzy razy strącił poprzeczkę na wysokości stu dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów.
To jest piękno lekkiej atletyki, że jest sportem bardzo wymiernym, przez to bardzo sprawiedliwym, tak? Ja dzisiaj niestety druga w życiu zerówka. To jest chyba, prócz oczywiście kontuzji, najgorsza rzecz dla skoczka wzwyż.
W gronie pań w rywalizacji w skoku wzwyż najlepsza była mistrzyni Polski pochodząca z Białorusi Maria Żodzik. Zwycięstwo dało jej sto dziewięćdziesiąt centymetrów, ale potem pokonała jeszcze poprzeczkę na wysokości stu dziewięćdziesięciu sześciu i stu dziewięćdziesięciu ośmiu centymetrów.
Ja bardzo chciałam wygrać ten konkurs, więc tak na metr dziewięćdziesiąt to musiałam się zebrać konkretnie. <laughs>
Meeting pokazał, że ze skoków można zrobić pod dachem naprawdę niezłe show, a Arena Gorzów nadaje się do tego znakomicie. Szkoda tylko, że na trybunach było sporo wolnych miejsc.